Im większą mamy wiedzę na temat psychiki człowieka, im więcej wiemy na temat psychologii emocjonalnej człowieka, mamy większy poziom inteligencji emocjonalnej, tym wiemy, w którym momencie jest ten moment, że należy docisnąć, należy dać podpowiedź przyjacielowi, żeby mu pomóc, a w którym momencie należy odpuścić, po prostu go wysłuchać i po prostu z nim, z nim być. Każda komunikacja z człowiekiem, czy to z pracownikiem, czy to z partnerem biznesowym, czy to z klientem, czy to z dzieckiem, czy to z przyjacielem, to jest dla mnie ciągłe balansowanie pomiędzy jednym a drugim. Ale również w momencie, kiedy jesteśmy liderami, menadżerami lub właścicielami firm, lub osobami na wysokim stanowisku w firmie, to to też jest ciągła bitwa tak naprawdę pomiędzy tymi myślami. Czy dociskać dział sprzedaży, żeby kręcili wyższy wynik, czy powiedzieć nie, niech idą w swoim, w swoim rytmie, bo się wypalą za bardzo. Czy jako firma już rośniemy wystarczająco i należy teraz po prostu zadbać o fundamenty i dbać o podobny poziom, czy należy teraz wchodzić na, na wyższy poziom i to bardziej rozwijać i, i to bardziej do, dokręcać. Czy my, czy nasza kariera powinna wchodzić na wyższy, na wyższy poziom, czy powinniśmy powiedzieć nie? Czas to zaakceptować, czas być wdzięcznym za to, co, za to, co mamy i żyć w tej wdzięczności, żyć w tym zadowoleniu, żyć w tym, żyć w tym szczęściu i nie pędzić wyścigu szczurów jeszcze, jeszcze bardziej. Więc te dylematy, cześć, witaj, zapraszam. Te dylematy myślę, że ma prawie każdy na różnym, w, w różnym stopniu i dotyczący różnych, różnych aspektów.